Zakład Ubezpieczeń Społecznych niebawem wypłaci emerytom i rencistom tzw. trzynastki. Jesienią świadczeniobiorcy dostaną również tzw. czternastki. Jednorazowe dodatkowe świadczenia pieniężne otrzymają osoby pobierające emerytury, renty, nauczycielskie świadczenia kompensacyjne, rodzicielskie świadczenia uzupełniające, świadczenia przedemerytalne i zasiłki przedemerytalne.
Przygotowujemy się właśnie do wypłaty tak zwanych trzynastek. Wiemy już także, że w tym roku emeryci i renciści dostaną w listopadzie dodatkowy bonus pieniężny, tak zwaną czternastkę. Trzynastki dotrą do świadczeniobiorców w kwietniu razem z ich emeryturami i rentami. Prawo do trzynastki będą miały osoby, które mają prawo do wypłaty świadczenia długoterminowego na 31 marca. Natomiast prawo do czternastki otrzymają te osoby, które będą miały uprawnienia do długoterminowego świadczenia, np. emerytury czy renty, na 31 października. Trzynastka to dla każdego równa kwota 1250 zł i 88 groszy, co daje na rękę około 1022 zł. Natomiast czternastka co do zasady będzie wynosiła 1250 zł i 88 groszy. Natomiast w pełnej wysokości dostaną ją osoby, które mają swoje podstawowe świadczenie, czyli emeryturę bądź rentę w wysokości do 2900 zł. Pozostali, czyli z wyższymi świadczeniami, otrzymają czternastkę pomniejszoną zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę. Wypłaty czternastek planujemy razem ze świadczeniami płatnymi w listopadzie.
Zakład Ubezpieczeń Społecznych wypłaci trzynastki, czternastki z urzędu, to znaczy, że nie trzeba składać w tej sprawie żadnych wniosków.
Osiedle Słoneczne Piaski 2 grupy Magdom. W najbardziej zielonej części Puław zaprojektowano dwa nowoczesne budynki, w których znajdzie się 35 funkcjonalnie zaprojektowanych mieszkań o metrażach od 36 do 65 m2. Pierwsi lokatorzy zamieszkają jeszcze w tym roku. Już niebawem rozpoczynamy realizację drugiego budynku, którego ukończenie zaplanowano na 2021 rok. Zapraszamy do biura sprzedaży przy ulicy Dęblińskiej 18, telefon 81 888 55 15 www.magdom.pl.